Mając wątpliwości co do sposobu poruszania się tutaj koło policji jeszcze przed rondem u zbiegu Piłsudskiego i Granicznej, postanowiłem zapytać tej właśnie policji, jak się należy tutaj poruszać. No i w tej sprawie wysłałem do policji maila, maila z takim właśnie zapytaniem, jak się tutaj w tym miejscu poruszać. No i spytałem też, kto z ramienia policji zgodził się na taką, a nie inną organizację ruchu. No i powiem szczerze, zdziwiłem się, że jeszcze przed świętami uzyskałem w tej kwestii odpowiedź. I powiem szczerze, jeżeli chodzi o sposób poruszania się tutaj i sposób skręcania do samej, pod samą komendę, jestem odpowiedzią bardzo, ale to bardzo zawiedziony. Bo tej odpowiedzi w zasadzie nie ma. Więc dalej nie wiem, z którego pasa prawidłowo skręcić w prawo pod komendę miejską policji. Policja ograniczyła się tutaj tak naprawdę tylko i wyłącznie do wyjaśnienia znaczenia strzałki P dziewięć, a więc tej strzałki znajdującej się na prawym pasie, i strzałka naprowadzająca oznacza nakaz wjazdu na sąsiedni pas ruchu wskazany strzałką, nie dotyczy kierujących pojazdami, dla których jest przeznaczony dalszy odcinek pasa ruchu. Czy pod ten fragment nie dotyczy, możemy włączyć pojazdy skręcające pod komendę miejską policji? Wydaje mi się, że mimo wszystko nie. Natomiast istotna jest tutaj druga część tej odpowiedzi. Ponadto informuję, że na wyżej opisanym odcinku drogi aktualnie obowiązuje czasowa organizacja ruchu, która nie była zatwierdzona przez funkcjonariusza tutejszej jednostki policji. I to jest chyba w tej materii tutaj najważniejsze. I mam osobiście nadzieję, że za kilka czy też kilkanaście dni odbędzie się tutaj tak naprawdę wielkie drapanie na prawym pasie tych właśnie strzałek naprowadzających, a na pasie środkowym strzałek zezwalających na skręt w prawo. I wszystko to tak naprawdę pozostanie, ale tylko i wyłącznie na tym odcinku pomiędzy wjazdem do policji a skrzyżowaniem z Graniczną.
Powiem tak, względem tego oznakowania może nie jest to zbyt przepisowe, ale ja do komendy skręcałbym tutaj jak najbardziej z pasa prawego, natomiast z tego w prawo jechałbym tylko i wyłącznie na rondzie.